Zajeb puków na gdzie jesteś? Opuść broń, siadaj się, nie strzelać, nie strzelać! mówi, to co on wie? Nie strzelać! Przepuśćcie! Go. Jezu, tam w środku naprawdę jest człowiek. Nie wyglądasz za dobrze, kolego. Co ci się kurwa stało? Pułkownik Bardej czeka tedy. Tam jest moja szona, pomaga! Puszczcie mnie do niej, zabijcie mnie! Nie ma! Nie ma! mi ma! Nie ma! Nie ma! Nie ma! będziecie potrzebować Proszę stać spokojnie. Cholera, Nie mi Nie Potrafię sobie radzić. Jak się zjmie, będziecie potrzebować każdego, kto umie strzelać. Nie będziecie Jezu, kiedyś byłem taki sam. Dziewięć lat w armii, dokładnie tak samo! Proszę stać spokojnie. Jestem Marie, a pan jest cywilem. Żadnych przywilejów. Dobrze, jest pan dobrze. za pańską pomoc, ale to operacja wojskowa. Pan jest cywilem, a w mieście obowiązuje... Stan wojenny. Tak, doskonale widzę, jak sobie... Dobrze, rzecz. że ci się udało. Nie słucha mnie, pan pułkowniku. My musimy. Alcatraz! Udało ci się! Witaj na pokładzie. Ludzie dobrze o tobie mówią. Kurwa, srają przed tobą w gacie. To nie jakiś tłuk, którego można wysłać na front. Teraz podlega moim rozkazom. Potrzeba nam każdego człowieka, żeby utrzymać to miejsce do końca ewakuacji. Doktorze Gould, dziękuję za Pański czas. Pisałem Pana na listę ewakuacji razem z resztą cywili. W tej chwili nie mogę zrobić nic więcej. Pułkowniku, nie o to chodzi. Jack Hargrave zna wszystkie odpowiedzi. Musimy natychmiast przypuścić atak o ile na wyświetlenie z Hargrave już nie żyje. Skupiam się na ewakuacji. Chwileczkę, to mnie. Bardzo mi przykro. Nie mamy na to czasu. Czino, zabierz go do pociągu. Sir, chodźmy doktorze, czas na pana. Alcatraz, jesteś ze mną. Twój kolega Gould przyszedł twierdząc, że udało mu się uciec z strykle. Bzdura. Tara była odznaczonym członkiem Navy Seals, zanim jej nie odbiło. Rozumiem, że sama go wypuściła. Tylko po co miałaby to robić? Spójrz na tych ludzi. Wychowałem się tu. Tam mogą być moi krewni. A jeśli skończy się to tak jak blink Shan... Ja pierdolę. Nic tu nie działa jak powinno. Byłem większa. Widziałem jak ginie strykla. Gdy o tym usłyszała coś, pękło. Wódka, narkotyki, postępowanie dyscyplinarne. Jej ojciec przewraca się w grobie. A teraz jeszcze pracuje dla hargrave'a? Martinez! Co jest? Przemijają się w głupym Nie ma czasu. Martinez! Zejdź na Peron i powiedz Dickensonowi, że ma puścić pierwszy pociąg. Nie mamy już czasu. Do roboty, synu. Główny chory. Dajcie tym ludziom trochę czasu. Kompania Alfa, utrzymać pozycję! Potrzebujemy jeszcze 20 minut! Rozbawię się tych skurniei! Prosimy o natychmiastową ewakuację! Trzymajcie się, Alfa! Pomoc w drodze! Wróg nadciąga! Zabierzcie nas stąd! A teraz rozciem, ja! Musimy dotrzeć do drugiego punktu zbiórki! Wsiądź do pojazdu jadącego na tańcu! Przeniesiony na Times Square. Mamy tam do dyspozycji ciężko opancerzone statki pionowego startu. Zakaz latania nad Manhattanem został zniesiony, więc siły powietrzne nie zestrzelą naszych transportowców. Mamy jednak niewiele czasu, panowie! Musicie się dostać na Times Square. Na nikogo nie będziemy czekać. Obrona będzie aktywna jeszcze przez 15, powtarzam, 15 minut. Później jesteście zdani na siebie.